Już? Tak. Dzień dobry, witam Państwa na sesji nadzwyczajnej. W sesji uczestniczy w tej chwili dwanaścioro radnych, co stanowi kworum, więc możemy zaczynać. Porządek obrad został Państwu przesłany. W porządku obrad mamy jedną uchwałę, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Miejskiej Świeradów-Zdrój na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Czy ktoś ma uwagi do tej uchwały? Ktoś chciałby zabrać głos? Wszyscy czytali uzasadnienie, tak?
Ja mam pytanie. Ja mam takie pytanie, bo pieniądze będą z jednego zadania przekierowane na drugiego. Zadania odnośnie deptaku zdrojowego. Ten deptak jest w takim stanie, że tam prawie codziennie ktoś się przewraca. Dziury są do, no nie wiem, do, do dziesięciu centymetrów. Nie widać na tej szachownicy tych dziur. Jak się rowerem jedzie, to też można się tam przewrócić. Chociaż...
Ale panie Pawle, to ja może wejdę w słowo, bo my po prostu mamy zabezpieczone w budżecie pieniądze na ten cel, ale w tym roku nie dostaniemy dofinansowania.
Mhm. Mhm.
Więc stąd jest to przesunięcie, bo nie ma potrzeby.
To czyli tak czy siak nie zrobimy tego, tak, w tym roku.
W tym roku na pewno nie, no bo tak jak mówię, nie dostajemy dofinansowania zewnętrznego, więc
To może jakaś tam chociaż tabliczkę postawić, że jest w złym stanie deptak, no nie wiem, jakoś się zabezpieczyć, bo jak ktoś komuś coś się stanie, no to gmina będzie musiała wysokie odszkodowania płacić.
no to teoretycznie musielibyśmy go zamknąć. Nie ma czegoś takiego jak stawianie tabliczki, że ktoś wchodzi na własną odpowiedzialność. No my go łatamy, panie Wojtku, co jakiś, co jakiś czas, ale no, no, no niestety no jest jak jest.
Mhm.
Musimy wymienić całą powierzchnię i, i tyle. No, to był po prostu moim zdaniem źle dobrany materiał od samego początku i
I jeszcze odnośnie tej piastowskiej ulicy, jak będzie realizowane zadanie, czy też bierzemy pod uwagę to, żeby już zrobić jakieś wyjścia do tych budów, które tam mają być w dolnej części, żeby za rok czy dwa nie wycinać tego asfaltu w dolnej części przy Wyszyńskiego, co idzie, tam takie, takie działki są budowlane. Wiem, że tam też mają budowy ruszyć. I odnośnie chodnika koło Marka Brońskiego, czy ten chodnik będzie też po prostu dalej pociągnięty, czy dalej będzie takie uskoki, bo ludzie też głupieją i wchodzą na jezdnię.
pan, pan Wojtek odpowie na to pytanie.
Mhm.
Jeśli mogę odpowiedzieć, to zjazd do tej działki w chwili obecnej niezabudowanej został przewidziany w projekcie, więc będzie wykonany. Chodnik na wysokości nieruchomości pana Marka Brońskiego nie powstanie, bo, bo z, z uwagi na parametry techniczne, tak? Nie zmieści się tam.
Nie mamy tam działki po prostu.
Będzie tak, jak jest.
Czy jeszcze jakieś pytania mamy do tej uchwały?
Tak. A czy już jest mapa, jak będzie ruch przekierowany?
Projekt jest w zatwierdzeniu w starostwie. Dzisiaj po, po sesji, jeśli Państwo przegłosują, zostanie podpisana umowa. Zaplanowane też jest przekazanie placu budowy. Czyli teoretycznie od poniedziałku no, wykonawca może wchodzić, tak? Trzymamy rękę na pulsie, żeby to zatwierdzenie jak najszybciej starostwo nam wydało. I, no i ruch będzie przekierowany, tak?
No, czyli od poniedziałku ruch będzie przekierowany już.
Jeśli fizycznie firma wejdzie, to tak.
Mhm. Bo właśnie to jest problem tych u góry wszystkich mieszkańców, że którędy będą zjeżdżać.
To tym fragmentem deptaka, tak? Koło Lewiatana.
Tak myślę, no koło z, tak, przez Zdrojową.
Piastowskiej w ulicę Parkową. Jeden kierunek.
Okej, dobra.
Mhm.
Tam już mieszkańcy zostali poinformowani
Dziękuję.
Tak, pisma zostały wysłane. Pan Marek wspomógł nas.
pisemnie, jak to wygląda, że będą utrudnienia, także
Hmm?
Wszystko? Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania albo uwagi?
No tak zrobię ten fragment od góry to.
Nie widzę. To poproszę o głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Miejskiej Świeradów-Zdrój na rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Proszę o wciśnięcie przycisku i podnie- za i podniesienie ręki. Kto jest przeciw podjęciu wyżej wymienionej uchwały? Proszę o wciśnięcie przycisku przeciw i podniesienie ręki. I jeśli ktoś się wstrzymał, proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Głosów za, jeden głos wstrzymujący i zero głosów przeciw. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo, w związku z czym zamykam sesję Rady Miasta Świeradów-Zdrój.